Chcesz grillować na balkonie, tarasie, w domu albo ogrodzie? Dobrze trafiłeś. Dzisiaj porównujemy dwa grille elektryczne i dwa gazowe. Zobaczysz, czym się różnią i na co zwrócić uwagę przy wyborze. Jeśli chcesz wygodnie grillować w mieszkaniu czy na balkonie, grill elektryczny to najlepszy wybór. Nie dymi, nie potrzebuje ognia, wystarczy podłączenie do prądu. Zanim jednak wrzucisz coś na ruszt, zobacz, na co warto zwrócić uwagę. Liczy się moc. Im większa, tym szybsze nagrzewanie. Dobrze, jeśli płyty są nieprzywierające i łatwe do czyszczenia. Fajnie też, jeśli grill ma system odprowadzania tłuszczu i tryby automatyczne. To spora wygoda, zwłaszcza na początek. No i jeszcze kwestia budowy. Są grille zamknięte, które grzeją z góry i z dołu, otwarte, grzejące tylko od spodu i takie, które możesz rozłożyć płasko i grillować na dwóch powierzchniach naraz. Jeśli szukasz kompaktowego grilla do codziennego użytku, sprawdź Philips serii siedem tysięcy. Ma dwie pochyłe płyty do odprowadzania tłuszczu, więc jego nadmiar spływa do specjalnej tacki, a jedzenie grilluje się równomiernie. Do tego szybkie nagrzewanie i dołączona sonda temperatury, która pozwala dokładnie kontrolować stopień wysmażenia. Dzięki temu nie musisz zgadywać, czy twój burger jest już gotowy do podania. To świetny wybór dla jednej, dwóch osób, idealny do szybkiego, codziennego grillowania. A jeśli gotujesz dla rodziny lub znajomych, Tefal OptiGrill X L to strzał w dziesiątkę. Cztery tryby w jednym urządzeniu. Grill, piekarnik, pełny posiłek oraz rozkładana powierzchnia. Możesz otworzyć go jak książkę i grillować jednocześnie na dwóch płytach. To, co naprawdę robi różnicę, to programy automatyczne. Tefal ma ich aż dwanaście. Od steków po warzywa i owoce morza. A do tego czujnik grubości mięsa i wskaźnik wysmażenia. To świetny wybór, jeśli gotujesz dla rodziny albo znajomych. Nawet do ośmiu porcji naraz. A po wszystkim płyty i tackę po prostu wkładasz do zmywarki i gotowe. Dobra, teraz czas wyjść z kuchni i przenieść się na taras. Jeśli masz taras lub ogród i marzysz o klasycznym grillowaniu, warto postawić na grill gazowy. Więcej mocy, większa powierzchnia, no i ten ogrodowy vibe, który tak bardzo kochamy. Żeby dobrze wybrać grill gazowy, warto zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Liczba palników. Im więcej, tym łatwiej sterować temperaturą. Ruszt. Żeliwny bardzo dobrze trzyma ciepło, jest wytrzymały i daje świetne efekty. Stalowy jest lżejszy i prostszy w czyszczeniu. Aromatyzery. Najlepiej stalowe i o dużej powierzchni. No i dodatki. Półki, szafka, palnik boczny, termometr, uchwyty na akcesoria. Wszystko, co ułatwia grillowanie. Na pierwszy ogień Broil King Royal trzysta dwadzieścia. Trzy palniki, termometr, składane półki boczne. Największy atut?
Żeliwny ruszt i to dwustronny. Zaraz pokażę Ci, jak to działa. Grillujesz stek, wybierasz stronę stożkową, maksymalna moc i piękny wzór diamentu na przypieczonej skórce. A jeśli pieczesz żeberka, strona rynienkowa będzie idealna. Nadmiar tłuszczu odpływa kanalikami do oddzielnego pojemnika, a ten, który skapuje na aromatyzery, odparowuje i dodaje aromatu potrawie. Największy plus – rozmiar. Jeśli nie potrzebujesz dużego grilla, a chcesz korzystać z wygody urządzenia gazowego, to bardzo rozsądny wybór. A jeśli marzy Ci się coś z większą mocą i powierzchnią rusztu, wypróbuj Koler Relish V jeden. Ma cztery palniki główne, jeden dodatkowy boczny i półeczki. Na ruszcie głównym łatwo stworzysz strefy o różnej temperaturze, więc jednocześnie ugrillujesz i rybę, i warzywa, i stek, a na palniku bocznym przygotujesz sos czy podgrzejesz zupę. Różnorodny posiłek nawet dla kilku osób. No dobra, czas na krótkie podsumowanie. Gdy wybierasz grill, zwróć uwagę na wielkość urządzenia, liczbę funkcji, łatwość czyszczenia i to, jak często będziesz z niego korzystać. Jeśli szukasz grilla do mieszkania, kuchni albo na balkon, najlepiej sprawdzi się model elektryczny. Wygodny, prosty w użytkowaniu, nie wymaga rozpalania ognia i jest łatwy w czyszczeniu. Idealny na co dzień. Chcesz grillować w ogrodzie lub na tarasie? Grill gazowy da Ci więcej mocy, większą powierzchnię rusztu i możliwość przygotowania większych porcji naraz. Po więcej informacji zajrzyj do linków w opisie filmu i na stronę euro kropka com kropka p l. A tymczasem smacznego grillowania!